Chciałbym wam przedstawić moje własne Ferrari 599 GTB Fiorano z 2007 roku. Marzyłem o nim, bo uważam, że jest coś absolutnie magicznego w modelach Ferrari z silnikiem V12 umieszczonym z przodu. I to jest samochód, który nie powinien w rzeczywistości już istnieć. Samochód, którym próbowałem trochę oszukać system. Ich ceny były absurdalne i absolutnie mnie nie było stać na zakup tego samochodu. Kilka lat temu znalazłem wrak tego egzemplarza 599 GTB Fiorano w Dubaju. Auto było rozebrane z zajechanym silnikiem i właściwie z wieloma brakami. Zobaczcie, on ma wszędzie opryski, był malowany. Zobaczcie, jak wygląda wygłuszenie. Instalacja elektryczna jest na trytytki. Wszystkie kostki są w większości, słuchajcie, połamane. Sprawdzaliśmy go pod każdym możliwym kątem. Był uderzony i ma delikatnie krzywą tą belkę, ale jedyną zaletą tego samochodu, oprócz tego, że wygląda z tyłu dobrze, jest to, że był równy. Założyłem sobie pewną granicę. Stwierdziłem, że jeśli wyrobię się w cenie tak zwanej nowej Skody z salonu, to interes będzie doskonały. Niestety projekt, który zakładał pół roku naprawy, zaczął się przedłużać na kolejny rok i potem kolejny rok i szybko okazało się, że te wszystkie kwoty bardzo szybko odpływają. Najgorsza była odbudowa silnika. Okazało się, że są potrzebne nowe tuleje, tłoki, zawory, wszystko razy 12 cylindrów. Na szczęście udało się uratować poniszczone głowice. Uwagi wymagały również zarówno nadwozie, jak i wnętrze. I kiedy wydawało się, że to już koniec, rozleciał się dyferencjał oraz okazało się, że trzeba wyremontować całe zawieszenie. Systemu nie udało się oszukać, bo Ferrari 599 przez 2 lata, kiedy budowałem ten samochód od podstaw, wyniósł mniej więcej tyle samo, ile kosztują dziś używane te samochody na rynku. Z drugiej strony w tej cenie udało się stworzyć samochód, który jest właściwie praktycznie nowy. Stworzyć samochód, który powstał pomimo, bo wszędzie na świecie, gdyby ten samochód był naprawiany w Wielkiej Brytanii, w Niemczech, we Włoszech, tych rzeczy, które zostały zrobione w tym samochodzie, by się nie dało zrobić. Ale dzięki temu, że tu w Polsce mamy ludzi, którzy tworzą niesamowitą motoryzację, nie mają żadnych ograniczeń, to to Ferrari 599 wróciło na drogi.